Wyobraź sobie człowieka, którego bało się całe imperium. Człowieka, którego imienia nie wypowiadano głośno w rzymskim senacie, bo samo brzmienie wywoływało niepokój. Dowódcę, który przeszedł z armią przez skute lodem Alpy, prowadząc ze sobą słonie bojowe, jakby kpił z praw natury i rozsądku. A teraz wyobraź sobie, że ten sam człowiek kończy życie samotnie, w obcym kraju, bez armii, bez sztandaru, z dala od pola bitwy. Nie ginie od miecza wroga, nie przegrywa w wielkiej bitwie, sam decyduje o swoim końcu. To historia Hannibala, jednego z największych wodzów starożytności i jednej z najbardziej świadomych śmierci w dziejach. Hannibal był kartagińskim generałem, strategiem i symbolem oporu wobec potęgi Rzymu. Już jako młody człowiek złożył przysięgę, że nigdy nie pogodzi się z dominacją rzymskiego imperium. Ta obietnica stała się osią całego jego życia. Najbardziej legendarnym momentem jego kariery była wyprawa przez Alpy. W czasach, gdy takie przedsięwzięcie uznawano niemal za samobójstwo, Hannibal poprowadził dziesiątki tysięcy żołnierzy, konie, zaopatrzenie i słonie bojowe przez lodowce, przepaście i śnieżyce. Wielu ludzi zginęło po drodze, ale ci, którzy przetrwali, zeszli z gór prosto na ziemię wroga. Rzym został zaskoczony. Nikt nie spodziewał się ataku z tej strony. Hannibal wygrywał kolejne bitwy, a jego największym triumfem była bitwa pod Kannami. Tam rozbił znacznie liczniejszą armię rzymską w sposób tak perfekcyjny, że do dziś studiuje się ten manewr w akademiach wojskowych na całym świecie. Przez pewien czas wydawało się, że Rzym naprawdę może upaść. Miasto żyło w strachu. W domach szeptano jego imię. Dla jednych był demonem, dla innych genialnym dowódcą, który udowodnił, że nawet największe imperium nie jest nietykalne. Jednak wojna to nie tylko bitwy. To także polityka, pieniądze, sojusze i wytrzymałość całych państw. Kartagina nie potrafiła w pełni wykorzystać jego sukcesów. Rzym, mimo porażek, odbudował siły i stopniowo odzyskiwał przewagę. Hannibal został ostatecznie zmuszony do opuszczenia ojczyzny. Rozpoczął życie wygnańca, przemieszczając się między różnymi dworami, szukając ochrony i wsparcia. Choć nie dowodził już wielkimi armiami, Rzym wciąż uważał go za zagrożenie. Jego umysł, doświadczenie i legenda były zbyt niebezpieczne, by pozwolić mu żyć w spokoju. W końcu znalazł schronienie w Bitynii, niewielkim królestwie w Azji Mniejszej. Przez jakiś czas mógł tam odetchnąć, ale rzymska dyplomacja nie znała litości. Do króla Bitynii przybyli posłańcy z żądaniem wydania Hannibala.
Król wahał się, rozdarty między strachem przed Rzymem a lojalnością wobec gościa. Hannibal szybko zorientował się, że jego los jest przesądzony. Wiedział, że nie ma już dokąd uciekać. Pierścień się zamykał. Dla zwykłego człowieka niewola oznaczałaby szansę na dalsze życie. Dla Hannibala była symbolem hańby. Wyobrażał sobie triumfalny pochód w Rzymie, tłum szydzący z pokonanego wodza, życie sprowadzone do roli trofeum politycznego. Nie zamierzał na to pozwolić. Według przekazów od dawna nosił przy sobie truciznę, przygotowany na ostateczność. Gdy dotarła do niego wiadomość o zbliżających się Rzymianach, nie próbował ucieczki ani negocjacji. Zachował spokój. Miał powiedzieć, że nie da Rzymowi satysfakcji z jego pojmania. Wypił truciznę świadomie, bez paniki, bez dramatycznych gestów. Człowiek, który całe życie kontrolował pole bitwy, postanowił zachować kontrolę także nad własnym końcem. Stało się to w sto osiemdziesiątym trzecim roku przed naszą erą. Tak zakończyło się życie jednego z największych dowódców starożytności. Nie w chwale zwycięstwa, nie w huku oręża, lecz w ciszy i samotności. Jego śmierć była ostatnim aktem niezależności, symbolicznym sprzeciwem wobec imperium, które ostatecznie wygrało wojnę, ale nie złamało jego woli. Hannibal przeszedł do historii nie tylko jako genialny strateg, lecz także jako człowiek, który do samego końca pozostał wierny własnym zasadom. Nawet wtedy, gdy jedyną decyzją, jaka mu pozostała, była decyzja o własnej śmierci. Jeśli takie prawdziwe historie, pełne odwagi, tragedii i wielkich wyborów, naprawdę cię wciągają, zostań tu na dłużej. Na kanale czeka jeszcze wiele opowieści, które pokazują, jak niezwykłe potrafią być ludzkie losy. Subskrypcja to drobiazg, ale pomaga temu miejscu rosnąć, a to oznacza więcej mocnych historii dla ciebie.